Cześć! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o produkcie, który łączy w sobie funkcjonalność z estetyką, czyli przejście ścienne B R S Group. Oczywiście po raz kolejny, jeśli B R S Group, to Kuba, czyli przedstawiciel tego polskiego producenta, podkreślmy, yy, który opowie nam o tym polskim produkcie, czyli przejściu ściennym.
Cześć Bartku.
Zapraszam do pełnego materiału. Ok, Kuba, jakbyś mógł powiedzieć, co to jest to przejście ścienne?
Nasze przejście ścienne to tuleja, która łączy dwie funkcje, tak jak powiedziałeś. Po pierwsze zabezpiecza otwór przed uszkodzeniami, przed uszkodzeniem przede wszystkim otuliny rur klimatyzacyjnych czy chłodniczych, a po drugie pełni funkcję dekoracyjną, estetyczną poprzez kołnierz, który ładnie zakrywa nam otwór pozostały po, po, po powierceniu otworu.
Hmm? Dobrze, jaki jest materiał?
To jest polipropylen z dodatkiem U V. Ten dodatek powoduje to, że to tworzywo nie traci koloru, nie bleknie pod wpływem właśnie promieni ultrafioletowych.
Hmm? Wymiary pamiętasz?
Tak, tuleja ma długość trzysta pięćdziesiąt milimetrów, średnica tej rury to jest sześćdziesiąt cztery milimetry i średnica samego kołnierza to jest sto milimetrów.
Dobrze, to mamy takie rowkowanie na tym elemencie. Czemu ono służy?
Tak, to jest, to jest specjalny zabieg. To jest tak naprawdę, to są znaczniki, które ułatwiają nam docinanie tej, tej, tego przejścia ściennego na zadaną, na zadaną długość.
Hmm. Czyli jakbyś mógł powiedzieć, jak powinien wyglądać prawidłowo proces montażu takiego przejścia?
Mhm. Po wykonaniu otworu należy zmierzyć go, dociąć, dociąć przejście na, na, na zadaną długość, no i wprowadzić go do, do, do otworu. Tu są trzy otwory pod śruby montażowe, którymi należy przymocować ten, to do ściany.
Czyli tutaj trochę odwrotnie niż przy rozetach z poprzednich materiałów.
Tak, tak. Tutaj trzeba pierwsze, tutaj pierwsze trzeba założyć przejście ścienne, a później wprowadzić rury
Hmm. W momencie, jeżeli zapomnimy, to już ciężko będzie w trakcie wprowadzić to przejście. Dobrze, czyli mamy na pewno te rury są zabezpieczone przed uszkodzeniami, czyli tutaj potencjalnie też otulina w chłodnicy, w klimatyzacji może być zdarta, co wpływa też na jakość pracy urządzeń i estetyka z drugiej strony.
mechanicznymi, dokładnie. Dokładnie.
Dobra, najważniejsze informacje mamy za sobą, a orientujesz się, jak wygląda proces produkcji takiego urządzenia?
Tak, jest to detal produkowany metodą wtrysku na wtryskarkach.
poprzez specjalną formę, która pozwala na uzyskanie nam takiego konkretnego kształtu.
Hmm? Pytanie, bo w poprzednich materiałach mocno podkreślamy, że produkty B R S Group są produkowane w Polsce. Jak wygląda sytuacja z tym urządzeniem?
Tak jak z pozostałymi, czyli wszystko, wszystko produkujemy u nas w, w, w kraju.
Jeżeli chcecie polski produkt, który łączy ze sobą dwie funkcjonalne rzeczy. Po pierwsze zabezpiecza nam instalację, a po drugie zwiększa jej estetykę, to myślę, że takie przejście będzie świetnym rozwiązaniem. Także zapraszam Was do zakupu tego produktu, jak również jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie udzielimy na nie wyczerpującej odpowiedzi. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Cześć!
Cześć!